Pana Jarosława Szóstkowskiego, nadleśniczego Nadleśnictwa Iława. Pana Bogumiła Sobotę, nadleśniczego Nadleśnictwa Susz. Pana ha- Szymona Haponiuka, komendanta regionalnego Straży Ochrony Kolei wraz z zastępcą Marcinem Dajo- panem Marcinem Dajosem. Witam pana Tytusa Szymanka, prezesa Sądu Rejonowego w Iławie. Serdecznie witam komendantów zaprzyjaźnionych jednostek policji i komendantów w stanie spoczynku na czele z panem generałem Tomaszem Klimkiem. Są z nami również kierownicy urzędów, inspekcji, straży i organizacji na co dzień współpracujących z policją w realizacji ustawowych zadań. Witam bardzo serdecznie. Dziękuję za przyjęcie zaproszenia i witam przedstawicieli duchowieństwa. Witam również przedstawicieli Zarządu Terenowego Związków Zawodowych Policji, emerytowanych oraz policjantów, policjantki i pracowników Iławskiej Jednostki Policji. Nastąpi teraz odczytanie rozkazu personalnego Komendanta Wojewódzkiego Policji w Olsztynie.
Panie, panowie oficerowie!
Rozkaz personalny numer dziewięć na dwa tysiące dwadzieścia pięć Komendanta Wojewódzkiego Policji w Olsztynie z dniem trzeciego stycznia dwa tysiące dwudziestego piątego roku.
Panie, panowie oficerowie!
Z dniem trzynastego stycznia dwa tysiące dwudziestego piątego roku po uwzględnieniu prośby o rozwiązanie stosunku służbowego zwalniam ze służby w Policji inspektora Waldemara Pankowskiego. Rozkaz podpisał
Panie, panowie oficerowie!
Komendant Wojewódzki Policji w Olsztynie inspektor Mirosław Elszkowski.
Panie, panowie oficerowie!
Nastąpi teraz odczytanie przebiegu służby inspektora Mirosława Mozarczyka. Inspektor Mirosław Mozarczyk służbę w policji rozpoczął w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym piątym roku. Jest absolwentem Wyższej Szkoły Policji w Szczytnie, obecnej Akademii Policji w Szczytnie oraz Uniwersytetu Warmińsko-Mazurskiego w Olsztynie na kierunku administracja. Od początku swojej kariery zawodowej związany był z Komendą Powiatową Policji w Iławie, gdzie początkowo pełnił służbę w Wydziale Kryminalnym, a następnie od dwa tysiące trzeciego roku w pionie prewencji. Cztery lata później, w dwa tysiące siódmym roku objął stanowisko naczelnika Wydziału Prewencji Komendy Powiatowej Policji w Iławie, a z dniem piętnastego czerwca dwa tysiące piętnastego roku został powołany na stanowisko pierwszego zastępcy komendanta powiatowego Policji w Nowym Mieście Lubawskim, które piastował do dwudziestego czwartego lutego dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, kiedy to powierzono mu obowiązki komendanta powiatowego Policji w Nowym Mieście Lubawskim. Inspektor Mirosław Mozarczyk w czasie swojej blisko trzydziestoletniej służby został odznaczony między Innymi srebrnym medalem za długoletnią służbę oraz brązową, srebrną i złotą odznaką Zasłużony Policjant. Szanowni Państwo, teraz zostanie odczytany rozkaz personalny Komendanta Wojewódzkiego Policji w Olsztynie.
Panie, panowie oficerowie!
Rozkaz personalny numer siedemdziesiąt trzy na dwa tysiące dwadzieścia pięć Komendanta Wojewódzkiego Policji w Olsztynie z dnia dziesiątego stycznia dwa tysiące dwudziestego piątego roku.
Panie, panowie oficerowie!
Z dniem czternastego stycznia dwa tysiące dwudziestego piątego roku powierzam pełnienie obowiązków służbowych na stanowisku Komendanta Powiatowego Policji w Iławie inspektorowi Mirosławowi Mozarczykowi. Rozkaz podpisał
Panie, panowie oficerowie!
Komendant Wojewódzki Policji w Olsztynie inspektor Mirosław Elszkowski.
Panie, panowie oficerowie!
Już za chwilę nastąpi pożegnanie i przywitanie się ze sztandarem Komendy Powiatowej Policji w Iławie oraz złożenie meldunku o zdaniu i objęciu obowiązków służbowych na stanowisku Komendanta Powiatowego Policji w Iławie.
Panie, panowie oficerowie! Poczet sztandarowy Komendy Powiatowej Policji w Iławie wystąp!
Poczet, baczność. Na wprost. Marsz! Poczet. Stój! Raz. Raz.
Panie Komendancie, inspektor Waldemar Smochowski melduje zdanie obowiązków komendanta Powiatowego Policji w Iławie. Sztandaru nie żegnam, gdyż nie ma słów Bóg, honor, ojczyzna. Ojczyzna kocha, prawo w Polsce nie obowiązuje. Jako człowiek honoru nie mogę podać panu ręki. Proszę podać faktyczne podstawy mojego odejścia ze służby.
Panie Komendancie Wojewódzki Policji, inspektor Mirosław Mocarczyk melduje objęcie obowiązków Komendanta Powiatowego Policji w Iławie.
Poczet sztandarowy Komendy Powiatowej Policji w Iławie wstąp!
Poczet. Prawo, front. Za mną, marsz!
Trzy. Stój. Lewo, wzrost.
Panie, panowie oficerowie!
Szanowni Państwo, przed nami jeszcze jedna informacja kadrowa, bo z jednostką żegna się pierwszy zastępca komendanta powiatowego Policji w Iławie, młodszy inspektor Rafał Żubertowski. Z dniem czternastego stycznia dwa tysiące dwudziestego piątego roku rozkazem personalnym siedemdziesiąt sześć na dwa tysiące dwadzieścia pięć komendanta wojewódzkiego Policji w Olsztynie zostały mu powierzone obowiązki komendanta powiatowego Policji w Nidzicy. Teraz nastąpi złożenie meldunku o zdaniu obowiązków na stanowisku pierwszego zastępcy komendanta powiatowego Policji w Iławie.
Panie, panowie oficerowie!
Panie Komendancie, młodszy inspektor Żubertowski melduje zdanie obowiązków na stanowisku pierwszego zastępcy komendanta powiatowego Policji w Iławie.
Panie, panowie oficerowie!
O zabranie głosu proszę komendanta Mirosława Elszkowskiego, komendanta wojewódzkiego Policji w Olsztynie. Tak, tak.
Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Naturalną koleją rzeczy na stanowiskach kierowniczych jest fluktuacja kadr. Podjąłem decyzję, że z dniem jutrzejszym na stanowisku, powierzono obowiązki na stanowisku komendanta powiatowego Policji w Iławie będzie Pan miał inspektor Mirosław Mocarczyk. Jak w krótkiej charakterystyce pani lektor przekazała, ponad dwadzieścia dziewięć lat służby, na początku oddziały prewencji, jak dobrze pamiętam, Warszawa, Toruń, Bydgoszcz, potem szesnaście lat tutaj w rodzinnej swojej Iławie, pełni służbę na różnych stanowiskach, do stanowiska kierowniczego, na stanowisku kierowniczym kończywszy, czyli na naczelniku prewencji. Od siedemnastu lat przełożony, od dziesięciu lat na terenie sąsiedniego powiatu. dziewięć lat jako pierwszy zastępca i od roku, od niespełna roku komendant powiatowy w Nowym Mieście Lubawskim. Panie komendancie, dziękuję za podjęcie tej decyzji, że pan przystał na moją propozycję. No i